Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Miałem kiedyś takiego kolegę na studiach, co miał brzydki zwyczaj właśnie wymyślania sobie problemów wszędzie. Straszny kretyn generalnie. Raz przyszedł na zajęcia z podkrążonymi oczami i go pytamy, że Karol, co jest? A on nam wytłumaczył, że całą noc czytał statut uczelni i nigdzie tam nic nie ma o tym, że student nie może przyjść na zajęcia z widłami. Nas tam wszystkich zamurowało, jakbyśmy byli w obsadzie greckiego dramatu. A on cały uśmiechnięty mówi, że zamówił na Allegro widły eleganckie i będzie je zabierał na wykłady. I jak wykładowca coś będzie sapał, to on będzie mógł się postawnie obronić w pełnej mocy swych praw i obowiązków. A wobec przegranej walki spodziewa się po dumnych wykładowcach burkliwego wyrzucenia go z sali, dzięki czemu uniknie nudnych godzin na sali. My do niego z mordą, że Karol, debilu! Wykłady są nieobowiązkowe, prawie nigdy nie ma listy nawet. Ale on się uparł. Na pierwszy wykład po otrzymaniu pocztą wideł Karol jednak nie przyszedł, bo miał daleko na uczelnię i go policja zgarnęła, jak jechał autobusem z tymi widłami. Czytał Paściarz. Ciekawe, czy z łopatą można przyjść.